Żeby, żeby rządzący nie wtrącali się w sprawy Polaków, bo tylko i wyłącznie przeszkadzają, a nie pomagają.
Pan nie pamięta już. Grill tam był, pamiętam. Tak, tak.
Obiecywali gruszki na wierzbie i niczego nie dowieźli. trzydzieści procent Tusk powiedział, że już
Nie Tusk, tylko pan premier. Niech pan się nauczy.
konkretów zrealizował, więc więcej nie musi. No nie, nie, dziwią, nie dziwi ubiór premiera Tuska w garniturze do lasu. Za chwilkę będziemy mieć święta Bożego Narodzenia, nie, czy Wigilię Bożego Narodzenia nie dwudziestego czwartego grudnia, a czternastego grudnia, jak się tak wzoruje na państwie Majdanów. No to pokazuje tylko i wyłącznie triki mm, P R-owskie na Twitterze. Nic innego premier Tusk nie ma, nie ma do...
Ale ja widzę, ja widzę, że pan jest na bieżąco, na bieżąco z mediami
Nie, Nie ma do,
Pan nie ma co
społecznościowymi.
nie ma do zaproponowania.
robić, widzę.
Żadne dodatkowe pieniądze i miliardy złotych wrzucone do monopolu, jakim jest Narodowy Fundusz Zdrowia, nie uleczą sytuacji w służbie zdrowia. Sławomir Mentzen w kampanii wyborczej jasno i wyraźnie mówił, że obok monopolisty, jakim jest Narodowy Fundusz Zdrowia, powinny powstać wojewódzkie kasy chorych, że to by bardzo dużo ułatwiło i dało wolność wyboru pacjentom, gdzie mogliby się leczyć, że nie musieliby tygodniami leżeć na korytarzach, że nie musieliby latami czekać na specjalistę, na zabiegi, że nie musieliby walczyć każdego dnia o swoje zdrowie. Tutaj, szanowny panie profesorze z Lewicy, żadne dodatkowe miliardy nie pomogą. Potrzebna jest gruntowna reforma Funduszu Zdrowia, Narodowego Funduszu Zdrowia, ale przede wszystkim całej ochrony zdrowia i żadne wyliczenia, tabelki premiera Tuska nie zastąpią tych wielkich inwestycji, bo Centralny Port Komunikacyjny po ostatniej aferze popisowskiej stoi, elektrownie atomowe stoją.
Panie pośle, proszę.